W sierpniu obchodzimy stulecie Bitwy Warszawskiej, jednego z najważniejszych wydarzeń w dziejach naszego kraju, a także jednej z kluczowych bitew w historii świata. To właśnie latem 1920 roku oddziały dowodzone przez naczelnego wodza, marszałka Józefa Piłsudskiego, przeprowadziły na przedpolach Warszawy słynny manewr, który pozwolił Rzeczypospolitej utrzymać odzyskaną chwilę wcześniej niepodległość. Poczta Polska, stojąc na straży polskiej historii, tradycji i kultury, postanowiła w specjalny sposób upamiętnić 100. rocznicę tego wydarzenia. 15 sierpnia bieżącego roku Poczta Polska wprowadza do obiegu znaczek pocztowy dedykowany 100. rocznicy Bitwy Warszawskiej 1920 roku. Wykorzystując swoją działalność filatelistyczną, spółka chce brać czynny udział w kształtowaniu narodowej tożsamości historycznej. Tworząc walor poświęcony Bitwie Warszawskiej, nasza firma włącza się w ogólnopolskie obchody Wielkiego Triumfu Wojska Polskiego. Zatrzymanie bolszewickiego marszu było przez lata wspominane przyciszonym głosem. Żywię ogromną nadzieję, że pocztowy walor honorujący bohaterów tamtych dni w dobitny sposób przyczyni się do uświetnienia tegorocznych obchodów. Poczta przygotowała również wystawę poświęconą Bitwie Warszawskiej i pocztowcom biorącym w niej udział. Materiały wykorzystane przy produkcji poszczególnych plansz pozyskaliśmy m.in. ze zbiorów Narodowego Archiwum Cyfrowego oraz z Archiwum Poczty Polskiej. W prezentowanych zbiorach znalazły się tak unikatowe dokumenty, jak chociażby blisko stuletnie akta personalne pracowników z okręgu poczt i telegrafów. Wystawa powstała z poczucia odpowiedzialności spółki względem wszystkich obywateli. W ostatnim czasie podjęliśmy także inicjatywę mającą na celu odkrycie wśród pocztowców potomków osób, które brały udział w Bitwie Warszawskiej. Pracownicy mogli zgłaszać swoje rodzinne historie, dzielić się wspomnieniami i rodzinnymi pamiątkami. Poczta Polska pragnie przekazywać wartości płynące z dziejów naszego narodu i być propagatorem historii Polski.